Cudowne Boże Słowo ożywia mnie na nowo. Cudowne Boże Słowo, Boże Słowo. Czytamy w Ewangelii według świętego Jana, drugi rozdział, od 13 wiersza. A gdy się zbliżała Pascha żydowska, udał się Jezus do Jerozolimy. I zastał w świątyni sprzedających woły i owce, i gołębie, i siedzących wekslarzy. I skręciwszy bicz z powrózków, wypędził ich wszystkich ze świątyni wraz z owcami i wołami. Wekslarzom rozsypał pieniądze i stoły powywracał. A do sprzedawców gołębi rzekł: Zabierzcie to stąd i z domu Ojca mego nie czyńcie targowiska. Wtedy uczniowie Jego przypomnieli sobie, że napisano: Żarliwość o dom Twój pożera mnie. Wtedy odezwali się Żydzi, mówiąc do Niego: Jaki znak pokażesz nam na dowód, że Ci to wolno czynić? A Jezus, odpowiadając, rzekł im: Zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni ją odbuduję. Na to rzekli Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a ty w 3 dni chcesz ją odbudować? Ale on mówił o świątyni ciała swego. Gdy więc został wzbudzony z martwych, przypomnieli sobie uczniowie Jego, że to mówił, i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. A gdy był w Jerozolimie na święcie Paschy, wielu uwierzyło w imię Jego, widząc cuda, których dokonywał. Ale sam Jezus nie miał do nich zaufania, bo przejrzał ich wszystkich. I od nikogo nie potrzebował świadectwa o człowieku. Sam bowiem wiedział, co było w człowieku. Cudowne Boże Słowo, które możemy czytać w języku polskim i brać sobie lekcję i naukę do swojego życia. Dlaczego Pan Jezus był taki wzburzony, kiedy przyszedł na miejsce, gdzie chciał w ciszy porozmyślać o Bogu, może pomodlić się, ponieważ Pan Jezus mówi, że jest to dom modlitwy.
A tam zgiełk, wrzawa, jak na targu. Kiedy już uciszyło się, bo Pan Jezus uciszył ten zgiełk i wrzawę, wtedy głosił i uzdrawiał i czynił cuda. I ci, co wtedy słyszeli słowa Jezusa, czytamy, że oni uwierzyli w Niego. Ale mimo to, że było wielu, którzy widzieli cuda, które Jezus czynił i uwierzyli w Jezusa, uwierzyli w Niego, Pan Jezus się im nie zwierzał, nie miał do nich zaufania. Podobna sytuacja, gdybyśmy z drugiego rozdziału się przenieśli do 8 rozdziału Ewangelii Jana, tam podobnie Pan Jezus głosił i czynił cuda. I też wielu, mówi 8 rozdział, 31 wiersz, mówił więc Jezus do Żydów, którzy uwierzyli w Niego: Jeżeli wytrwacie w słowie moim, prawdziwie uczniami moimi będziecie. Więc uwierzyli też w Niego, ale Pan Jezus tu mówi im już coś więcej się zwierza niż tym, co czytaliśmy w drugim. Że poznacie Słowo Boże, poznacie prawdę, poznacie to, co ja głoszę i te słowa, które ja wam głoszę, one was oczyszczą, poprawią, wykryją błąd. No, gdybyśmy czytali dalej ten 8 rozdział, to oni, uwierzywszy w Pana Jezusa, chcieli w Niego wierzyć, ale w Jego słowa nie chcieli wierzyć, nie chcieli przyjmować ich. I Pan Jezus dalej czytamy już w Ewangelii Jana w 14 rozdziale, że Pan Jezus mówi do wierzących, że ci, którzy wierzą w Pana Jezusa, to jest taki sprawdzian ich wiary w Pana Jezusa. Czytamy Ewangelię Jana, 14 rozdział, 23 i 24 wiersz. Odpowiedział Jezus i rzekł: jeśli kto mnie miłuje, słowa mojego przestrzegać będzie. I Ojciec mój umiłuje go i do niego przyjdziemy i u niego zamieszkamy. Kto mnie nie miłuje, ten słów moich nie przestrzega. A przecież słowo, które słyszycie, nie jest moim słowem, lecz Ojca, który mnie posłał. Więc uwierzyć w Pana Jezusa to uwierzyć w słowa Jego, które te słowa oczyszczają, poprawiają, wychowują.
Taki przykład. Syn wyjechał i z dala od domu zamieszkał w nowym miejscu i opowiadał kolegom, znajomym o swoim domu, o swoich rodziców, jak ich kocha. I któregoś razu przyszła poczta, od rodziców list. No, położył na biurko, jeden dzień minął, drugi, trzeci. No i ci koledzy, znajomi mówią: no słuchaj, ty tak mówisz, że kochasz, że tak fajnie tam w rodzinie, w domu, no a ten list już tu trzeci dzień leży, nawet go nie otworzyłeś. Tak wielu ludzi mówi, że kocha Boga, ale Jego Słowo, ten Jego list z nieba, Słowo Boże, które jest Nowy Testament, kiedy czytamy w Ewangeliach o Panu Jezusie Chrystusie, no człowiek nie czyta. No, ja już tam wiem, co tam rodzice napisali. Ja już tam wiem wszystko, co Pan Jezus był w Betlejem, później chodził po ziemi, umarł, zmartwychwstał. Już to wszystko wiem. Ale widzicie, rzecz polega na tym, że czy rodzice napiszą i chociaż tam może być tylko dzień dobry i pozdrowienia i jakieś krótkie opis zdarzeń, co się dzieje w domu, ale chodzi o ten fakt przeczytania i zainteresowania się. Jeżeli Pan Jezus mówi i działa, głosi, uzdrawia, czyni cuda i ludzie w Niego wierzą, a jednak Pan Jezus nie ma do nich zaufania. Pan Jezus mówi, ludzie w Niego wierzą i Pan Jezus im wyjaśnia. Będziecie czytać Słowo, będziecie słuchać Słowo Boże, to Słowo Boże was wyswobodzi. Wykryje wasz błąd, poprawi, wychowie, abyście byli doskonali do wszelkiego dobrego dzieła użyteczni. A ci ludzie, no my wierzymy, ale nie chcemy czytać Słowa i nie chcemy go słuchać. I wtedy Pan Jezus mówi, no kto nie chce słuchać moich słów i nie chce ich przestrzegać, no to ten mnie nie miłuje. Ale kto mnie miłuje, to mojego słowa przestrzega i Ojciec mój umiłuje go i do niego przyjdziemy i u niego zamieszkamy. My musimy miłować Słowo Boże. No a co to jest to Słowo Boże?
No, na przykład czytamy w Ewangelii Mateusza kazanie Jezusa Chrystusa na górze. To jest 5. rozdział, 6. rozdział, 7. rozdział. Niektórzy go na pamięć znają i uczą się, bo to jest jakby esencja tych wszystkich lekcji, które Pan Jezus dawał. Ale gdziekolwiek byśmy czytali, czy Ewangelia Jana, na początku było Słowo, Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Później dalej czytamy, do swej własności przyszedł, ale swoi go nie przyjęli. Ale tym, którzy go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi. Czy ja przyjąłem Pana Jezusa? Czy przyjąłem Jego Słowo? I to Słowo czytam, tak? Żeśmy teraz czytali, tak jak ja czytałem. Pan Jezus był oburzony. No jak to? Ludzie przychodzą, mówią, że są wierzący, a oni zajmują się targowaniem, politykowaniem, taki hałas, taki chaos. No a nie ma tam takiego pragnienia społeczności z Bogiem, modlitwy. Nie ma takiego pragnienia Boga i żeby rozmawiać, świadectwa mówić, co przeżywam z Bogiem, żeby ze sobą rozmawiać przez pieśni, przez hymny, ale jakieś tam, jakieś tam żarty, jakieś tam... To Pan Jezus taki coś, to On to przeżywał, że jak można z domu modlitwy robić taki coś, taki hałas, takie targowisko. I nasze życie musi się podobać Bogu. Bóg, który z góry patrzy i widzi nasze życie, nasze postępowanie, to ma mu sprawiać radość. Nasze słowa i nasze czyny, że my chcemy we wszystkim się Jemu podobać. Podobać się Jego słowom, które On mówił. A Jego słowo właśnie mówi: chodź za mną, pójdź za mną. Jego słowo mówi, jak ci ktoś zabierze suknię, daj mu płaszcz. Jak ktoś chce, żebyś szedł z nim milę, idź z nimi dwie. A jak ktoś cię w prawy, to ty nadstaw lewy. Jak ktoś chce pożyczyć, to nie odwracaj się. Pan Jezus mówi słowa, w których naucza: byłem głodny, daliście mi jeść. Byłem spragniony, daliście mi pić. Byłem przychodniem, przyjęliście mnie.
Gdy byłem nagi, przyodzialiście mnie. Byłem chory, odwiedzaliście mnie. A gdy byłem w więzieniu, przychodziliście do mnie. Ale Panie, kiedy Ty byłeś chory, albo w więzieniu, albo nagi, albo głodny? A Pan Jezus mówi: cokolwiek uczyniliście temu najmniejszemu, mnie uczyniliście. I Pan Jezus zachęca przez swoje słowa do czuwania, do modlitwy, do wchodzenia w Jego ślady, aby w Jego imieniu głosić tą radosną nowinę, że dzisiaj jest dzień łaski i dzisiaj jest dzień zbawienia. I radość mamy sprawiać naszemu Panu, mamy radować się w Panu, mamy modlić się bez przystanku, rozważać Jego słowo we dnie i w nocy. W taki sposób, że Pan Bóg, który patrzy, On chce powiedzieć: mężu miły. Żeby tak mógł o nas powiedzieć, tak jak powiedział o Danielu, który był takim człowiekiem modlitwy. Danielu, mężu miły. Niech nas Pan Bóg błogosławi, abyśmy mogli sprawiać radość naszemu Panu i być radością dla innych, którzy też idą tą wąską drogą. Pozdrawiam serdecznie.